Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie równanie. cztery x dodać siedem równa się trzydzieści jeden. Przepiszę sobie to równanie. I teraz tak, patrzę, czy z prawej strony równania są x, czy z lewej. Z lewej. Tutaj mam cztery x, ale jeszcze wyraz wolny siódemka. Więc przede wszystkim chciałabym zabrać tą siódemkę. Skoro tu jest dodać siedem, to od lewej strony i od prawej strony odejmę siedem, tak żeby już tej siódemki tu nie było i stąd też muszę odjąć siedem. Więc po lewej stronie zostaną tylko cztery x, a po prawej stronie było trzydzieści jeden i jeszcze trzeba odjąć siedem. No ile to wyjdzie? Policzmy. cztery x to się równa trzydzieści jeden minus siedem to jest dwadzieścia cztery. No i teraz mam cztery x to jest dwadzieścia cztery, a chciałabym dowiedzieć się, ile to jest jeden x, bo żeby rozwiązać równanie, to znaczy policzyć, ile, jaka liczba jest ukryta pod tym znakiem x. Więc cztery razy ile to jest dwadzieścia cztery. Niektórzy od razu już to wiedzą, ale proszę jednak wykonywać wszystkie działania. Więc żeby pozbyć się tej czwórki, tu jest cztery razy x, więc obie strony podzielę przez cztery. Tak, bo tu jest razy cztery, więc podzielę przez cztery. cztery x podzielić na cztery to zostanie tylko sam x, a po prawej stronie przepisuję dwadzieścia cztery i również dzielę na cztery. Czyli x to jest dwadzieścia cztery na cztery to jest sześć. X wyszedł mi sześć, ale sprawdzę sobie jeszcze. I jak sprawdzamy? Otóż wracamy do naszego pierwszego równania i tu zamiast x wstawimy tą szóstkę, która nam wyszła. Więc będzie co? cztery razy sześć, bo x to jest sześć. Dalej, co mamy dalej w tym równaniu pierwszym? Dodać siedem równa się. Nie wpisujemy od razu wyniku, tylko policzmy, czy faktycznie wyjdzie trzydzieści jeden. Mamy tutaj dwa działania, mnożenie i dodawanie. Wiadomo, że mnożenie jest ważniejsze, więc cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery, dodać siedem to się równa trzydzieści jeden. I faktycznie dobrze policzyliśmy. Rozwiązaniem tego równania to jest liczba sześć. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.